Podsumujmy krótko nasze wiosenne porządki w prezentacjach. Rozmawialiśmy o tym, w jaki sposób prezentację ulepszać. Rozmawialiśmy o tym, jak w prezentacji znaleźć, zdefiniować główną myśl, jak wokół niej budować strukturę prezentacji, jej zawartość. Jak do tej zawartości dostosować slajdy, pomoce wizualne, jak te pomoce wizualne ulepszać, jak wyrzucać niepotrzebne rzeczy, jak je odchudzać, żeby były bardziej komunikatywne. Mówiliśmy o wypowiedzi, jak uporządkować wypowiedź, żeby była bardziej komunikatywna, żeby łatwiej się mówiło do publiczności, żeby publiczności łatwiej się słuchało. Ten zestaw porad czy zestaw kroków pozwala na ulepszenie prezentacji, tej prezentacji, którą masz, tej prezentacji, której używasz na co dzień. Namawiam Cię do jego zastosowania. Zła wiadomość jest taka, że te sposoby, o których, o których tutaj mówiliśmy, działają tylko wtedy, kiedy się je stosuje. Jeśli więc oglądasz te porady, kiwając głową i mówiąc do siebie, hmm, wiem, że tak trzeba robić, przecież to oczywiste, ja to rozumiem, ale tego nie robisz, no to twoje prezentacje prawdopodobnie się nie zmienią. Namawiam Cię do stosowania sposobów na to, żeby prezentację ulepszać. Do takiego sprzątania i nie tylko na wiosnę, do regularnego sprzątania w swoich prezentacjach. Zawsze można w prezentacji coś poprawić, zawsze można ją ulepszyć. Dzięki temu ona jest także ciekawsza dla Ciebie. Ciekawiej się ją prowadzi, przyjemniej się ją prowadzi, a jeśli Tobie przyjemniej prowadzi się prezentację, to z pewnością publiczności również przyjemniej się jej słucha. Z porządkami w prezentacjach jest podobnie jak z porządkami w domu czy w biurze. Można to robić samemu, można wynająć do tego profesjonalną ekipę sprzątającą. Jeśli więc nie masz przekonania do samodzielnego poprawiania swojej prezentacji, nie wiesz, jak się do tego zabrać, nie masz na to czasu, to chętnie pomogę. Napisz, zadzwoń, przyślij swoją prezentację, porozmawiamy o niej. Powiem, w jaki sposób moglibyśmy nad nią wspólnie pracować. Zdecydujesz wtedy, czy taka zewnętrzna pomoc może być przydatna. Zapraszam Cię do współpracy przy wiosennych porządkach w prezentacjach, a dokładniej rzecz biorąc nie tylko wiosennych, bo prezentacje trzeba modyfikować, trzeba w nich sprzątać, nie tylko na wiosnę.
Dobrze jest dbać o to, żeby prezentacje zawsze były aktualne, ciekawe, zajmujące i chętnie w tym pomogę.